Opera to jest międzynarodowy język emocji, który w każdym zakątku świata brzmi trochę inaczej, bo w każdym zakątku świata jest inna wrażliwość i inni twórcy. No cóż, jak sama nazwa wskazuje, opera rara, opera rzadka, dzieła mniej wykonywane, dzieła ciekawe, dzieła nieoczywiste, a podczas tej szesnastej edycji rzeczywiście zestaw jest wyjątkowo rzadki. Właściwie nie ma żadnej oczywistości, właściwie wszystko to są rzeczy, do których potrzebne są szeroko otwarte uszy i szeroko otwarte oczy. Mamy zarówno dzieła dawnych mistrzów jak Carissimi albo Mendelssohn, czy Mozart, w tym wypadku akurat opera jego, która leży w Bibliotece Jagiellońskiej. Mamy też dzieła, co nas bardzo cieszy, dzieła współczesne, w tym premiera, światowa premiera nowej opery napisanej przez bardzo dobrego i, i bardzo znanego już w tej chwili polskiego kompozytora, który nazywa się Aleksander Nowak. Z przyjemnością krążymy po tych wszystkich miejscach, które są gościnne dla opery. Jak zwykle w Teatrze Słowackiego, jak zwykle w Łaźni Nowej, jak bardzo często znowu Cricoteka, ale też jedno takie miejsce nie, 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 nieoczekiwane, mianowicie laboratorium, jedno z laboratoriów U J U, które nazywa się Solaris i tam opera Solaris, współczesna opera Karola Nepelskiego.